Siema, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i będzie też kolejny odcinek z serii, w której pokazuję wam najlepsze miejsca do latania na arenach oraz turniejach, więc nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Lokacja, na którą sobie polecimy, znajduje się właśnie tutaj na mapie. Nazywa się Hydro 16, bez znaczenia jak się nazywa. Zaraz pokażę wam, jak się ją lutuje, a potem jak się z niej rotuje. Od razu wam mówię, że najbardziej się opłaca polecieć na dach. Z tego dachu zebrać sobie lód, bo tutaj jest go dosyć dużo. Potem można nawet jakieś czasem free fragi wyrwać dzięki właśnie temu lootowi z dachu. Mamy pompę, pistola, a nawet jest lepsza pompa. Mamy też bossa, a boss jest niestety dosyć niebezpieczny, ale za to loot z niego jest tak potężny, że warto go zabijać. Nie mamy skrzynki tutaj niestety. Jeszcze jest jedna skrzynka nad nami, o której oczywiście zapomniałem. Nie dokładnie nad nami, tylko jest w tym miejscu. O, tutaj właśnie się znajduje ta skrzynka. I mamy więcej kewa i leczenia. Znaczy więcej kewa i lepszego kałacha. Zaraz zajmę się zabiciem tego bossa. Ten boss jest bardzo dobry, więc trzeba odpowiednio się na niego tutaj przygotować. On sobie spaceruje tam, o, i wyjdzie zaraz na pole. A jak będzie na polu, to jest tego najłatwiej zabić. No ale i tak to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Dobra, ale jak już go zabijemy, co nie jest, jak widzicie, taką prostą sprawą, to mamy z niego darmowego RPGa i kałacha. Mam coś jeszcze ciekawego, ma pompkę do kupienia. Weźmy sobie cel. Weźmy sobie tutaj tak, ustawmy lód, wyrzućmy sobie tego pistola. No i teraz pokażę wam zaraz trzy drogi rotowania z tej lokacji właśnie. No i najpierw jak jesteście w niej, to możecie sobie macy nazbierać na przykład właśnie z tego. Tutaj mamy metalu 60 prawie z jednego takiego, nie wiem jak to się nazywa.
Dystrybutor, jakiś cylinder. Dookoła macie mnóstwo drzew, więc możecie wybrać, w którą stronę chcecie iść, zależnie od tego, jak chcecie rotować. I drzewa pozbierać, i tutaj macie kamyczki dookoła. Ja już nie będę ich zbierać, bo mi się nie chce, ale wy jak gracie jakiś turniej czy tam arenę, na którym zależy, to polecam wam właśnie sobie obejść te kamyczki i pozbierać. No i teraz stąd macie trzy drogi rotowania. Teraz się skampię i pokażę wam, jak to wygląda na mapie. Tak więc pierwsza droga rotowania jest taka najbardziej kamperska, według mnie przynajmniej, i ona obejmuje, idziemy sobie tutaj do tyłu, a następnie możemy albo iść tutaj na gasnące, albo jeszcze bardziej do tyłu, zależy jak nam strefa pozwala, tak jak teraz właśnie. Druga to jest taka trochę bardziej ofensywna i ona idzie tutaj na szuwary i potem już się do strefy dostosowujemy. A trzecia najbardziej według mnie ofensywna to jest idziemy przed siebie na zakątek, a potem na zalew. Więc teraz pokażę wam, jak idziemy dokładnie przez tą najbardziej kamperską trasę. To sobie wychodzimy tutaj na spokojnie i musimy sobie wyjść tędy ogrodzeniem. No i generalnie teraz sobie idziecie przez góry aż do gasnących gajów. Uznałem, że w tym odcinku w sumie nie ma sensu wam pokazywać pozostałych dróg rotowania, jak ja tam idę, bo pokazałem je wam bardzo dokładnie na tej mapie, dlatego ten odcinek jest znacznie krótszy niż poprzednie dwa materiały na temat lokacji. Pamiętajcie, że każdą rotację możecie sobie modyfikować wedle swoich upodobań. Ja wam podałem trzy takie podstawowe, które ja uznałem za najbardziej użyteczne. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, jeżeli ten materiał okazał się przydatny. Z mojej strony w tym odcinku to było już na tyle. Możecie sobie jeszcze zobaczyć, czy udało mi się zwyciężyć w pojedynku z gościem, którego spotkałem, idąc sobie na gasnące gaje. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć. A i trafiłem w drzewko. Przeładowujemy na spokojnie. Podjeżdżamy. Oczywiście tutaj najwyższy poziom inteligencji z mojej strony. A z jego widzę też nie jest zbyt wysoki poziom inteligencji. No i mnie zabił. No lepszy gracz niestety.